Dzień dobry, witajcie. Zapraszam Was dzisiaj serdecznie na spacer w ogrodzie. Wciąż jeszcze mamy wakacyjne temperatury, które podchodzą nawet pod trzydzieści stopni. I sucho, wciąż bardzo sucho, bez deszczu. Krajobraz powolutku się zmienia. Jesień robi podchody, wkrada się coraz bardziej do ogrodu. Rośliny przybierają stonowane kolory i tylko część z nich ma teraz swoje pięć minut z racji swojego wrześniowego kwitnienia. A dziś mamy trzynastego września. Witają nas hortensje bukietowe. Te, które rosną w cieniu, mają się fantastycznie, a te, które posadziłam w słońcu, no niestety, większość z nich jest już teraz mocno przypalona, więc znów szykuje mi się jakieś przesadzanie kilku sztuk, żeby po prostu w kolejnym sezonie miały łatwiejsze życie. Gdzie je schowam, tego nie wiem, bo miejsc cienistych u mnie póki co zbyt wiele nie ma. Pod hortensjami kwitną teraz gwiazdy września, czyli rozchodniki okazałe. Specjalnie o nich nagrałam cały filmik, bo są to fenomenalne byliny i właśnie teraz w końcu lata kwitną całą swoją mocą, dodając koloru. Ich spore, baldachowate kwiatostany ubogacą każdą rabatę, bo wierzcie mi, jeszcze nie zdarzyła mi się taka kompozycja roślin, żeby one wyglądały źle. Zresztą sami się przekonacie, zapraszając je do swoich ogrodów. Same bukietówki także powolutku zaczynają się przebarwiać, więc pokażą nam jeszcze niejedno swoje oblicze. Rabaty od zachodniej strony budynku mam obsadzone rozchodnikami okazałymi i chcę ich tutaj więcej. Marzy mi się taka rozchodnikowa alejka, żeby właśnie teraz we wrześniu było tutaj mnóstwo koloru, mnóstwo odcieni różowego, więc tam przy siatce, pod drzewami, pod krzewami będę tych rozchodników dosadzać, żeby nadać tej rabacie jak najwięcej mocnego, fajnego koloru. Rabata południowa już teraz mocno przygaszona kolorystycznie. Wygrzane słońcem kocimiętki i szałwie karadonna jeszcze kwitną. Jeszcze ta poświata koloru unosi się nad nimi i nadal cieszy. Rozchodniki wplecione w kępy liliowców powoli szykują się do pełni kwitnienia, a iglaki dodają zielonego koloru jako ich tło.
Powiem szczerze, ta rabata wciąż nie daje mi spokoju. Było tutaj już tyle zmian, że szkoda mówić. I ciągle coś mi tu nie gra. Też tak macie u siebie? Albo jest tu czegoś za dużo, albo za mało. Jeszcze nie wpadłam, o co tu chodzi, ale na pewno coś tutaj musi się zmienić. Idziemy dalej. Rabata kolista wypełniona po brzegi. Tu na szczęście jestem prawie zadowolona. Jedyna roślina, która musi stąd wyemigrować, to zawciąg nadmorski. Dlaczego? Bo jeśli rozchodniki się na niego wyłożą, to go zaduszą na amen. Poza tym zawciąg potrzebuje zdecydowanie więcej słońca niż ma tutaj zapewnione. Ten rok jest suchy, więc rozchodniki ładnie trzymają fason, ale kiedy dostaną deszczu, to niestety mogą się rozłożyć. Już pod samym ciężarem mokrych kwiatów będzie je trudno utrzymać w pionie bez żadnych podpór. Poza tym efekt jest zadowalający. I werbena patagońska, i miskanty, które mamy tutaj wyżej, fajnie się przeplatają i będą jeszcze długo zdobiły tę rabatę. Metalową pergolę zdobią teraz resztki supertunii, które ocalały po mega sierpniowym wysuszeniu. Z całą resztą już się pożegnałam. Było, minęło, szkoda, no ale co zrobić. Zresztą powiem Wam szczerze, sama jakość moich supertunii w tym roku również mnie nieco rozczarowała. Mam wrażenie, że nie do końca było to to, co zamówiłam. Miały co prawda krótki czas swojego wielkiego wow, a potem było już tylko coraz to gorzej. Mimo podlewania, mimo nawozów i przycinania, kwiaty schodziły coraz niżej, zachowując się jak tradycyjne surfinie, więc sama nie wiem, ale chyba za rok już jednak nie trafią na taras. Jeśli macie podobne doświadczenia, to piszcie w komentarzach, co mogło pójść nie tak. Na rabacie przy budynku gospodarczym teraz królują rozplenice i werbena patagońska. Ten duet jest niesamowity. Werbena, chociaż wciąż wysiewa się w chodniku jak szalona i mnie po prostu <laughs> denerwuje, to w tym zestawie ciągle ona czaruje i nie potrafię jej stąd wykurzyć. Rozplenice puszczają swoje czarodziejskie kotki, których wciąż przybywa i wygląda to po prostu super.
Za świerkową ścianą, czyli w drugiej części ogrodu, dużo zmian. Widoki już czysto jesienne, a kompozycje nostalgiczne. Tu i ówdzie jeszcze plamka słonecznego koloru rudbeki, a poza tym już bardzo stonowana kolorystyka. Dodatkowo zaczęłam sporo prac porządkowych, bo nie było już czym się zachwycać. Wycięte byliny otworzyły widok na miskanty oraz na rabaty wywijasy. Tam jeszcze sporo się dzieje, bo choć rośliny kwitną resztkami sił, to bujne rozplenice podkręcają widoki. Te rabaty przyoblekają się już w jesienne kolory, ale mimo wszystko jeszcze spacer wśród tych dwóch kolorowych wstążek daje mnóstwo radości i satysfakcji. Codziennie tutaj przychodzę i codziennie zachwycam się inną odsłoną tych rabat. Tak jak Wam mówiłam, tutaj jest mnóstwo rozplenic, które teraz właśnie tymi swoimi wesołymi kotkami dodają rabatom uroku. I to jest niesamowite. Taka zmienność jest po prostu fenomenalna w ogrodzie. Wszystko to, co w czerwcu, lipcu i sierpniu krzyczało kolorami, teraz przycichło. A na wierzch wyszły te rośliny, które gdzieś tam spokojnie czekały na swoją kolej. No i teraz one tutaj wiodą prym. Przecudne rozchodniki okazałe dodają różowego koloru. Z ich udziałem każda rabata wydłuży okres swojej świetności. Jeżówki walczą z czasem, nie poddają się. Niektóre już przyczerniały, zaschły, a niektóre jeszcze ciągle chcą nam wydłużyć przyjemność oglądania i jeszcze, jeszcze tutaj bardzo ładnie zdobią. Niższe i wyższe kocimiętki ciągle jeszcze kwitną, już resztkami sił kwiatuszki na samych końcówkach, ale nadal przyciągają wzrok oraz owady zapylające i ciągle tutaj na nich dużo się dzieje. Ładnego żółtego koloru daje tutaj Rudbeckia Little Henry. Ta sadzonka ocalała, urosła, wydała kwiaty. Natomiast druga, która była właśnie po drugiej stronie wywijasów, z jakichś powodów zamarła. Pędy zaczęły zasychać, tak jakby po prostu słońce je spaliło na zupełny brąz i te sadzonki no niestety straciłam.
Z jakiego powodu? Nie wiem, czy to jakaś choroba grzybowa, czy coś, czego nie rozszyfrowałam. No jedno jest pewne, na pewno żadne gryzonie jej nie zjadły. Ona tak pęd po pędzie zamarła. Na szczęście ta druga ocalała i teraz prezentuje się tu bardzo, bardzo ładnie. Tak się prezentują całe wywijasy o tej porze roku. Od zewnętrznych stron oczywiście już mam posadzone młode sadzonki. No i pracy wcale nie ubyło, ponieważ przez upalne dni ciągle trzeba towarzystwa pilnować i podlewać. No ale bez tego ani rusz, żeby w kolejnym sezonie cieszyć się jeszcze większą bujnością roślin na tychże rabatkach. Na najdalszych rabatach w ogrodzie także już spokojnie. Widoki stają się stonowane, rośliny dają nam wyraźnie do zrozumienia, że ich czas mija, a wielkie wow dobiegło końca. Tym sposobem dotarliśmy do końca ogrodowej opowieści na dziś. Skończył się najbardziej spektakularny czas większości roślin w moim ogrodzie. Zakończył się także projekt Wow Garden, w którym miałam zaszczyt uczestniczyć. Gratuluję pani Ani wygranej. Jest to w pełni zasłużony tytuł. Życzę także radości z nagrody i super wypoczynku w pięknym miejscu. Pozostałym uczestnikom również gratuluję pięknych, zadbanych i wypielęgnowanych ogrodów. Oglądanie wszystkich prezentacji było wielką przyjemnością, a ile pracy za tym stało, to już my, właściciele ogrodów, wiemy najlepiej. Wszystkim należy się teraz zasłużony odpoczynek, zarówno fizyczny, jak i emocjonalny, bo jak wiemy, emocji nie brakowało od początku do końca tej edycji. W tym miejscu mogę nareszcie podziękować wszystkim, którzy głosowali na mój ogród, wspierali i życzliwie komentowali. Nie miałam pojęcia, że ogląda mnie aż tyle przychylnych osób. Walczyliście dzielnie o każdą łapkę i serduszko, za co bardzo, ale to bardzo Wam wszystkim dziękuję. Statuetki nie udało się zdobyć, ale to nic. Mam fajne lampy w ogrodzie, które za każdym razem będą mi przypominały o przygodzie z programem. Osobiście bardzo się cieszę, że odważyłam się zgłosić, wystartować i pokazać ogród szerszej grupie ogrodowych pasjonatów.
Jednym się spodobał, innym nie. Wiadomo, każdy ma swój gust. Najważniejsze, żeby dla nas, właścicieli, ogród był zawsze wow, czyli taki, jaki sobie wymarzymy, stworzymy i wypracujemy własnymi rękoma. Wtedy każdy będzie zwycięzcą kolejnych sezonów w swoim ogrodzie. Moi drodzy, z tym przesłaniem dziś Was zostawiam. Zamykam temat projektu Wow Garden u siebie na kanale. Dziękuję za dziś i tradycyjnie zapraszam na kolejny filmik. A do oglądania ogrodowych panoram zapraszam na mojego Facebooka. Pozdrawiam serdecznie. Cześć!